Ej, dobra. 50 kolców dogi. Otwieramy.
Lecisz.
Kurwa, musi oddać, nie? Dobra.
Chyba nie trzeba czekać.
Musi, ale może.
Nie. Pierwszy pusty.
Trzeba.
Nie, to ile tutaj? 30 sekund.
No, z 2 godziny.
Nie. Lega! Lega!
Oślepka. No, będzie.
Wczoraj śmieć ode mnie otworzył.
Coś potrzebujesz? Asaf, z tego kolca?
Nie, tak o system.
Pozdrawiam YouTube.
21 kolców chłop otworzył.
I teraz brakuje, żeby role się odwróciły i Mułan stał pod tobą po unikaty.
Ślepka na głucho na 3.
Idę po unikaty, Bartosz.
<laughs>
Mhm.
O, jeszcze jak lecą.
Ty, ale jak mi Legi nie da, to będzie hit, nie?
Wpierdolę w naszej w CC.
Nie da ci Legi za chuja.
Odda na pewno. Musi.
Chyba że jakiej kurwie babka zdechnie.
Czemu tak brzydko?
Dobrze,
No, ale on jest.
Bo jebać sobie pod prądem.
Całą rodzinę ci jebać w pysk.
O to kurwa jebana.
Ja dobrze słyszałem? Prędzej Wilsonowski kurwie babka zdechnie? Co?
Niech on tak siedzi, kurwa, najlepiej.
Dobra,
Nie mam jeszcze za turę.
I chuj.
Ja pierdolę.
Bo ja w turach wypadłem
A to jest ten Mariola.
To oślepka. Nie, nie no, jadzie.
Czemu ktoś zmutował? Zrób mi loada.
Ja, bo mnie wkurwia.
Nie chciał zrobić loada.
Czwarty albo piąty kolec pod rząd pusty. Przesada.
Zasada to jest kurwa mówił gęba.
Dobra, to cię kurwa zbanuję. Nie wróci, dopóki nie skończę otwierać. Ja. Gorzej niż zmarło, szczerze.
Bo na lot chyba nie działa jednak.
No nie, no to nie działa, ale wiesz. No. Ja i tak mam tych bóg od chuja.
Jak coś, to zmienili drop rate z tych Z2, które otwierasz.
Ta?
No.
Aż tak?
7 albo 8 kolców pod rząd pustych, kurwa. Zaraz się rozkręci.
Mhm.
<laughs> Ja pierdolę.
O,
Ale tu ma.
Ale daj.
Ale dymy.
O,
O, o.
Wow.
Dasz?
Nie dam.
O kurwa.
Ej, Muan? A z jakiego konta ci zniknęło te 20G?
Chyba jeszcze momencik, ale nie jestem pewny. Albo na jeszcze momencik, albo na Jacob V.
To co cię ojebali?
Na 20G, no.
O kurwa.
To kto miał główne pasy do tych kont?
Nie wiem, 7 osób.
No kurwa,
Szać.
No, mam wyjebane za to 20G.
całkiem dużo.
Właśnie dlatego wszystko na Pandora Pyly. Czego bym wyjebał na główne, to już by mi bardziej było głównego szkoda niż wszystkiego, co bym miał na tym Pandora Pyly.
No tak, ale Jak cię okradają,
Ej, daj falę. O, poja, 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 poja.
Jak cię okradają.
Git.
Ja pierdolę, jeszcze te benesze wbiły jebane.
Kurwa, dwa kolce.
Ale oddaję.
Paseł.
Witam, witam. Opening rząsi kolców.
Ale myszka mi wkurwia.
Jebane benesze.
Ile masz tych kolców?
Już 33. I te Tutaj w sakwie.
Gdzie ty masz te kolce?
I to jest kurwa z 50 otwieram, nie? I to są loty z 18.
Kurwa.
Czy co, powiedz zmniejszyli lot z tego, czy co?
A chuj go wie. Co oni robią, kurwa? Mogło kurwa kitę se zbić najwyżej. O! Oddało.
O, Lega.
Wow.
Mogą kitę se zbić i chuj.
No akurat.
Koga lega jaka?
Koło łapy.
No to fajne.
No mogą być. Kurwa, muszę sobie zaznaczyć otwieranie. <clears throat> Ale pierek bardziej bym chciał, szczerze.
Czekaj.
No, zaraz.
Może
Nie odda chyba.
No bo pierek w pierek wiebie, wiesz o co chodzi, Gangus?
Pierek os?
XP.
No.
Bo te pierki są syfem, tak?
Czekaj. Kurwa, nie mogę.
Chcesz, to ci mogę dać pierek z ogra i z 20 pierków heroicznych z ogra za te łapy.
Już nic.
Ale Zaraz ogarniemy.
Te łapy, w łapy.
O, jeszcze koles grubo odda.
Kamil, jaki miałeś początek nazwiska?
Pedał.
Chuj cię to wchodzi.
Marveluś.
No dobra, dobra, wejdę w znajdę.
Widzę. Oślepka i tak.
Ale szczerze? Czuję, że jeszcze jedną odda.
Daj falę.
Chce się ktoś zamienić łapy za zbrojki albo inne heroiki?
Łapy za zbrojki.
Ale liścia dostał tego rasa.
Mhm.
No.
Mam z 50 sztuk łap.
Ja pierdolę, koksiki, szybko.
Ty, ale TP5, kurwa. Ładnie daje. Wczoraj,
Nawet ładnie dało.
Wczoraj ostry 21 kolców i w trzecim kolcu, trzeci kolec otworzył już naszej wyjebał, nie?
O, Kamil, dobra, Kamil.
Jak nie ma klątwy na sobie, to nie odbijam tego. Bo on ma pełną.
A ile ty kolców otwierałeś?
50.
Kto ma pełną?
A ile jeden kolec kosztuje?
Adba.
Co się takie Zaciekawiło?
Nie wiem.
No może Discord.
Nie wiem, nikt nie
O.
Co?
Ależ fajny Discord.
Nie no kurwa.
Nie widzę.
Ty ten naszej masz, ten naszej ma dobre staty chyba.
Na linki sobie zobacz.
Pokaż ten nasz unikatowy.
No co?
No, dobre staty ma.
Pierek, kurwa.
Linki.
Na linki na Discord.
A jak ty Pierek ulepszasz, to czemu nie przypakujesz tej dychy, co masz tutaj na Sybilkę?
Aha, dobra, widzę.
A stoi ktoś tam w ogóle?
No nie.
Nie.
No to dobrze, że mówisz szczerze. Nie wiedziałem czy, bo myślałem, że klony. No to zaraz ładunek.
Adba bez pancu?
Nie no, zostaje na tym jeszcze, pa.
No
Ma.
Czemu tak mało mu zniszczyłem?
Ja pierdolę.
Daj te łapy mi oddaj 1G.
Redukcja jakaś.
Te wszystkie konta do są?
Pierdalej. Nie.
A teraz kurwa Prusak loga i ci zapierdala te łapy.
Się nie chloga, kurwa, ty masz, kurwa dostać. One będą leżeć taką za openingu, nawet jak ktoś tu tepnie.
Tepam.
Tepaj.
Tepam.
Kurwa 1G. Potrzebuję.
Fucking Mulan.
Niego.
Mulan z Orlikiem tę Wigilię spędził.
Wow, 15 kolec, kurwa, i Herko dało.
Bo widzisz, że to 150 zniszczyło, czemu mi 90 zniszczyło?
Nie, właśnie.
60?
Mulan, weź mi to wytłumacz.
Co?
Czemu z tym?
Lazy.
Czemu z Orlikiem spędziłeś święta tegoroczne?
Furia jednotura. Jad jednotura, pod tym pale.
A ja z twoją starą spędziłem.
On ma, musi mieć klątwę na sobie, jak nie to się poddaje, kurwa, nie?
Dziwkarzu.
Ja pierdolę, jak to jest możliwe, kurwa.
Bo ty mnie, kurwa, wyzywasz, kutasie.
Zjechać ci tu?
Chuj, podniosę to.
Dobrze, dobrze, że zjeb nie do tego, fali, bo miał pełną.
Zamknij się. Chory człowieku.
Pierdolony. To. Kto się tam rzuca? Chcesz?
Kurwa Benesze.
Chodź na solówkę, no, kto się tam rzuca?
Jebane Benesze, nie?
Ty, Mulan, ty widziałeś kiedyś, jakie ome robię?
Co robiłeś?
Omegle.
Loda? A, omegle.
Omegle. Widziałeś kiedyś czy nie?
Nie.
Nigdy nie widziałeś?
No już teraz odpalić i jechać z typami po kolcach.
Dobra.
Zaraz zrobię.
Ty jesteś w domu?
I kontra siadła.
Ty jesteś w domu?
Tak.
Gdzie ty kurwa wczoraj byłeś?
No, w Zgorzelcu.
<laughs> W chuju, bo ja się nie w Zgorzelcu, kurwa.
No serio.
<laughs> Tak.
Jutro w Poznaniu będę.
Po co?
Kurwo!
Nie chcę się powtarzać, kurwa.
O?
No jadę, jadę no.
No.
Jedziesz z kurwami?
Tak.
Ile ci tam kolców zostało?
15.
Kurwa.
Ja się pójdę odlać jeszcze i zaraz zrobię.
Kurwa, śmieć jebany z matematyki. Sprawdził mi kolokwium, dał na początku 12 na 15, godzinę później patrzę, nie mam oceny i mi pisze, że na konsultację wypierdalam.
Błysk? Błysk, żeby się przyspieszyć, że jad wcześniej dać.
A co to znaczy?
Na konsultację, że podejrzewa, że ściągałem.
Ja pierdolę.
A ściągałeś?
Że chce się upewnić, że ja to ja pisałem sam.
Ja pierdolę.
No tak, sam to pisałem wszystko, bo się uczyłem do tego 2 tygodnie.
O, ty to ty.
A jakbyś teraz napisał na zero, to co?
Ej, nie będę pisał tego na nowo, będzie po prostu, wiesz, da mi te kolokwium. Ja wiem czemu nawet, bo w niektórych rzeczach takich, gdzie powinienem coś rozpisać, to po prostu to ominąłem i to w pamięci zrobiłem, nie?
No ale załóżmy, że ktoś ci to pisał, idziesz i nie umiesz i co wtedy?
<laughs> Sztywny.
No upierdalasz kolosa i idziesz na egzamin.
Yeah.
Sztywniejesz.
Nie wiem, no, żeby mieć tak 100% pewności.
Sztywniejesz. Nogi.
Ej, mi się zdaje, że teraz Lanusia będziesz mógł pełną dać.
Ale że,
No wyzywaj go.
Dałem przed chwilą.
Aha.
ale żeby Kewek mieć tak 100%, 100% pewności, a nie 99, to biorę po prostu ziomka na Discorda, udostępnię mu ekran i jak będzie mnie coś pytał i nie będę wiedział, to ziomek mi mówi na
A to i tak na Discordzie się pyta, no.
I mnie on bierze, pyta mnie, nie, a ziomek mi podpowiada na uszko, a ja taki szczęśliwy jestem.
Ja bym człowieku, ja ty byś nie wziął, żebym ci podpowiadał, to zaczął się wydzierać na samą pizdę i by cię zlokalizowali. <laughs>
I by cię zlokalizowali.
Jak to matematyki nie umiesz, wiesz, jak mogę.
No F od X to się równa F od X to się równa F od X. Tak, Testowirem jak tłumaczył, to było najlepsze.
<laughs> Całkę liczymy F od X.
Kurwa. Ty polski śmieć.
Odda coś ci w końcu?
Polskie kurde.
Nienawidzę Polaków. Dobrze mówił w sumie.
Ale, o, zobacz, jaka laska spadła.
Co? Gdzie?
Zobacz, zobacz. Janiaczek debil, kurwa, ja pierdolę. Ja nie wiem co.
Co?
Dawaj, dawaj omegle.
Janiak co robi?
Omegle trzeba mam zrobić, bo nie wiem.
Ja nie wiem, musi się...
Dawajcie we dwóch róbcie.
Ja mogę zrobić, czekaj.
Ja się mam zdanie. Ja ostatnio Kewkowi zrobiłem, to wyszedłem po 10 minutach, bo już mnie głowa bolała. Patrzcie, co mi się stało, kurwa.
2, 7, 2, 7, 9.
Przyjeżdżam do domu. Przyjeżdżam do domu, nie? Do Wrocławia, nie? Ale 10 dni spierdalam do siebie na stałe.
Jestem we Wrocku, no.
Już, bo już mam zdane, to mi się nie chce siedzieć we Wrocławiu. Nie? Zapomniałem, że zupkę chińską zostawiłem 24 3 grudnia, nie?
Kurwa.
Przyjeżdżam, a to kurwa pole minowe.
Ja pierdolę.
Jaki debil, ty.
Chcę się tego sprzątać.
Nie jebie ci to?
Nie.
To za sekund, z czego ma jebać, jak to wyschnięte?
Wyschnięte.
Wyschnięte, kurwa.
Wyschnięte. Zeschnięte.
Nie, to jest kurwa hit, nie?
Poliglota jebana.
Dobra, czekaj, idę się odlać.
To jest kurwa niemożliwe.
Szczerze to ja wyglądam jak Miłosz, patrzcie. On tak zawsze siedzi, tak?
<laughs> No on tak wygląda, kurwa.
On dzisiaj poszedł do fryzjera, nie mając włosów.
30 da pewnie.
Albo ten, widziałeś go w kurwa, w szafloku?
Nie ma many.
No, mam zdjęcie.
Kurwa, jak coś tam nazywa? Kurwa.
Ostatnie dwa kolce, nie? Ja.
No i będziesz bił kitę, kurwa.
12 lotów, kurwa, na 50 kolców, to jest porażka.
Od której ty wstałeś?
13?
50 kolców?
Mhm.
No,
I tak dobrze.
No ta, ładnie, no praktycznie 3 w jednym biciu tak ładnie leciały.
No,
Co?
Ostatni kolc.
gramy?
Co?
No i po openingu, kurwa.
Moda, Pingwin Taco.
Pozdrawiam graczy.
Nie.